Cześć, siemanko, z tej strony squido w 114 dniu dziennika z Minecraft. Jak widać w tytule odcinka mam katar, ale to nie wszystko, ponieważ pójdziemy sobie z tym katarem do podziemi, aby zrobić całą farmę kataru, aby było super epicko i ogólnie byśmy mieli tam kataru masę. Ciekawe, tutaj widzimy. Ciekawe. To widzimy na tym tutaj przybliżeniu. O. To jest jeszcze lepsze. Co tutaj mamy? Farmy, farmy, farmy. Jej. Tak. Tutaj jest źródło lawy. Tutaj, na prawo, na lewo. Nie wiem. No, w tą stronę. Co my tutaj wszędzie widzimy? To jest jakieś nieprawdopodobne. No i witajcie, siemanko, z tej strony squido. Jesteśmy tutaj na samym dole, jak widzicie to wszystko wyciąłem. Dlaczego? Dlatego, że tutaj mogą się zespawnować slajmy. Tylko my musimy to wszystko dobrze ogarnąć, nie wiem, może światła nie powinno być. Tutaj nigdzie, aby slajmy się mogły spawnować. Tak więc światło zostało usunięte, jest ciemno prawie jak w grobowcu. Powiedzmy, że teraz jest ciemno w grobowcu. No i tutaj się powinny nam zespawnować slajmy. Wyżej też mamy jedno piętro na te slajmiki. Okej. No i poziom easy, ponieważ na tym easy się chyba najwięcej spawnuje. Zobaczymy, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. No i tak, zrobię sobie przerwę taką od nagrywania też 10-15 minut i w międzyczasie zobaczymy efekty. No i chcę wam opowiedzieć, jak to się stało, że znalazłem tam chunk slime'a i że to nie jest cały chunk slime, tylko że to jest połowa chunk slime'a. Tak więc wszystko się stało od tego, że chciałem zrobić sobie farmę slime'ów. Się dowiedziałem, że są takie coś jak chunk slime'y. No i wszedłem sobie na Slime Finder. Jest coś takiego jak Slime Finder. Właśnie otwieram to w przeglądarce. Tam trzeba wpisać swój jakby, to swój seed swojej mapy. Dobra, to mi teraz nie chce działać. Coś się coś popsuło. Musiałbym od nowa zrobić. Gdzie to jest? Slime Finder. No i użyłem tego w taki sposób, że wpisałem seed swojej mapy. Dobra.
Albo można też wgrać z czego? No po prostu z dysku możecie wgrać plik level.dat i tam będzie seed waszej mapy podany. No i w takim wypadku to wam jakoś oblicza na podstawie waszego seeda, gdzie są spawny slime chunków. Nie mam pojęcia, jak to się dzieje dokładnie, ale pokazuje nam dokładną siatkę, od której kratki do której będą spawnować nam się slimy. No i to macie też teraz na ekranie u mnie, w lewym dolnym rogu powiedzmy, że to by było, żeby nic nie zasłaniać. No i dzięki temu właśnie chunkowi slime'ów, sorry, że tak mówię, ale katar, mam cały zatkany nos, więc no kurczę, niedobrze. Mam też gardło, <laughs> ból gardła niestety, ale dobra. Da się jakoś żyć, skoro trzeba nagrać odcinek to 20 minutek, będzie wystarczająco dużo. No nic się nie pojawiło, czyli coś chyba nie działa. Niestety. Trochę sobie też pochodziłem po tych wszystkich jaskiniach <clears throat> niedawno. No i widzicie, że tego tu jest masa, po prostu masa tego wszystkich niezbadanych rzeczy, jaskini i tak dalej. Kurczę, no nie wiem, czy na jakieś szanse z tym to wszystko pogarniać. Świetnie. Ech, yo, siemaneczko, z tej strony Squido, minęło 20 minutek, pora sprawdzić, jak tam slajmy. Chwila, tutaj nie ma slime'ów. Tutaj nie ma nigdzie slime'ów, a zrobiłem tyle. I nie mówcie mi, że musi być więcej kratek, bo ja wiem, że musi być tyle wysokości. I tutaj też nigdzie nie ma slime'ów i nie wiem, o co tutaj chodzi ogólnie. No nawet na tym chunku, gdzie zawsze były slimy, tutaj gdzieś był taki chunk, o. To tutaj ich nie ma. To jest też chunk, na którym są slimy, tutaj on się rozpoczyna. I kończy się gdzieś tam dalej. Tylko że nie wybrałem go ze względu na to, że tu jest sporo lawy, no i tej lawy się obawiam. Ta lawa jest nawet tam dalej. No i widzicie, że to jest tyle lawy, że ja się obawiam tego. Właśnie, ja nie chcę tej lawy widzieć na oczy. Dlatego, no jest źle. No minęło 20 minutek, no ja dłużej czekać nie będę, co to za farma ma być. Niby chunk slimy, coś takiego, a żadnych slime'ów nie widać, tylko creepery, zombiaki i inne. Właśnie, potwory.
Ale a propos, mamy tutaj kolejnego slime'a. Zobaczymy tutaj. Gdzie on to jest? Się podział mam. Koleżka slime. Chyba gdzieś spłonął w lawie w takim razie, skoro zniknął niespodziewanie. Musiał do lawy wpaść nam. Tia. No to był jeden slime'ik, ale już zniknął. No i go nie ma. Niestety go nie ma. O nie, o nie, dobra, wszyscy mnie gonią. Slimy nie istnieją, powiedzmy sobie szczerze, że to zostawię tutaj, może powinno być oświetlone jednak, żeby się tam spawnowały. Też mi się tak wydaje. Jezu, łapki zabić creepera trzeba być hardcorem. Dobra, ale on płonął, to się nie liczy. Tak więc co? Poczekamy jeszcze, czy nie? Tak mi się wydaje, że i tak nic tylko nie będzie. No bo nigdzie się nie spawnował do tej pory, więc no kurczę. Że tam się jeden zespawnował, ale zginął szybko w takim razie, bo go nie widać na radarze. Byłoby go widać na radarze. W każdym razie wszystko, co by się zespawnowało, było widać na radarze, a nic nie było widać na radarze. Więc tak, spawn slime'ów jest bardzo mały. No i robienie z tego farmy, no to jest jakiś pomysł po prostu nie wiem, nieogarnięty. A chociaż może wytłumaczę wam, na czym działa ten Chunk Slime Finder, czy jak to się tam nazywa. W każdym razie to działa w taki sposób, że pokazuje nam, macie w lewym dolnym rogu, te zielone kwadraty to jest to, gdzie są chunki ze slime'ami. No i ja jestem tutaj, gdzie jest teraz aktualnie czerwona kropka. Dokładnie tam, gdzie jestem, gdzie jest czerwona kropka. To jest tutaj to miejsce, ponieważ tutaj się zaczynają chunki ze slime'ami. Ok, i to jest tyle w tą stronę, czyli 16 kratek tak naprawdę. 16 kratek tutaj. No i to by było 16 kratek jeszcze w tą stronę. Czyli do 20, 128 dotąd. Od 144. 128.
Żeby było dotąd, tylko że tutaj właściwie nie mamy tego wykopanego, bo tu jest lawa i też nie chciałem za bardzo. Tak chciałem sprawdzić, czy to będzie działać przy takim układzie, patrzenie działa, patrzenie nic nie spawnuje, no to sorry, ja nie ogarniam tego. Nie ogarniam i nie wiem, o co tutaj chodzi. Że się mi nie spawnują nawet na tym drugim poziomie, a jest tego więcej. Wiem, że one spawnują do 39 poziomu maxa, ale jakoś nie chciało mi się tutaj kopać i nic więcej robić. Niestety katar dokucza i farma, tyle było z tej farmy slime'ów, niestety na moim świecie to jest ciężko do zrobienia, bo jest wszędzie lawa. To po pierwsze, jest za dużo tej lawy. Znaczy, moim zdaniem to w jaskiniach nie powinno być dużo lawy. Powinna być ona takim, nie wiem, coś takiego jak diaksyt powinna być lawa. Nie no, może częściej trochę, ale no. Coś takiego jak diaksyt to powinno być jezioro lawy. No bo zbyt dużo jest właśnie lawy teraz w jaskiniach i to mi się trochę nie podoba. Szczególnie na moim świecie. Ostatnio właśnie mieliśmy sobie streama. Tutaj właściwie co my zrobiliśmy na tym streamie? Przede wszystkim to tak, tutaj widzicie jest las, mamy te drzewa takie epickie. Na dole mamy, o zaraz wam pokażę, co tam na dole się znajduje, chociaż ludzie ze streama wiedzą, że nawet było słychać osiołka, no i proszę bardzo. Mieliśmy troszkę problemów i różnych takich dziwnych rzeczy, aby tutaj tego osiołka przyprowadzić. Ciekawe rzeczy się wydarzyły. Naprawdę. Próbowałem wiele razy. Widzicie, no nawet mamy name tagi już tutaj pozakładane. To jest osioł Oliwier, dobrze nazwałem. Koń Stefanek oraz... Jej, ty nie masz name taga. Lol, ty nie masz name taga, ale jest tu jeszcze jeden. Kurczę, katar. I jest tutaj koń Alex. Koń Alex. To czy jest taki komisarz Alex, to może być koń Alex, a co? Dlaczego by nie? Dobra, no to zostało nam jeszcze jeden konik, który nie ma imienia, a nie ma imienia dlatego, że nie ma name tagów. No a name tagów się chyba nie da skraftować, z tego co wiem, to się nie da właśnie skraftować i to jest problem trochę. Co jeszcze robiliśmy na streamie? Byliśmy tam u owiec, to wszystko popoprawiać do wszystko, nie wiem, do ostatniej kropelki, aby już nie przechodziły pomiędzy sobą. O Boże, tam jest śmierć. Idziemy zabić śmierć. Woo! Ale shot, perfecto. Dobra, i co tu jeszcze się zmieniło? Teraz pamiętaliście? Boże, serio, dzień jest stary. Zabiję się z łuku.
Dobra. Nie no, noc jest. Dobra, nieważne, w każdym razie. Pamiętacie, jak tutaj podczas wysiadania tepało nas w te okolice? W takim razie, bum! Dzięki temu tutaj jednemu proszkowi na dole działa również przycisk na tą stronę, ponieważ normalnie to nie działało na tą stronę. Na szczęście to się zmieniło po dodaniu jednego czerwonego proszku, jeden redstone, change everything. Coś jeszcze się zmieniło takiego ważnego? Chyba nie za bardzo. Byliśmy sobie na wielu, wielu, wielu wyprawach, znaczy na jednej wyprawie, ale takiej dużej strasznie. Dodatkowo byłem też solo na wyprawie, tutaj pod moim domkiem i znalazłem, pokażę wam co, na waypointach. Pokażę wam, diaksy znalazłem. A propos też, na streamie też znaleźliśmy diaksy i to całkiem sporo, ale tam też znalazłem sporo, akurat nie miałem ze sobą Zbyszka i akurat potrzebujemy sobie poulepszać rzeczy. Potrzebujemy sobie ulepszanko zrobić, ponieważ jest troszkę źle, troszkę kiepsko, troszkę jest lipa z tym ulepszaniem rzeczy, niestety. Jeszcze jest jedna rzecz, którą robiliśmy na streamie, bardzo taka fajna, ważna i tam tak to wygląda, widzicie? Myślę, że tłumaczyć nie trzeba. Wcześniej to wyglądało inaczej. Niestety nadal nie ma kolumn takich, które by to utrzymywały w powietrzu. Jest to, powiedzmy, jakby, nie wiem, na razie trochę dziwne, ale dobra. I teraz tak, zróbmy coś takiego na tym torze. To jest moim zdaniem nieosiągalne, ponieważ ten tor, no, zabrakłoby mi zwyczajnie kamienia. Kamienia by mi zabrakło zdecydowanie, bo nie mam aż tyle. Musiałbym kopać gdzieś. Może do mojej kopalni więcej tam pójdę. Ale skoro wykopałem już czanka dla slime'ów, a slime'ów nie ma, to nie wiem, jaki jest sens tam iść. Przecież slime'ów nie ma. Dobra, wyłączę nietoperze, ponieważ trochę mnie rozpraszają znaczniki. Mobs to displays. Nietoperz. Dobra. I teraz powinno być dobrze. Yeah. Teraz mam, tylko czemu zombie się jeszcze wyświetla? Mod, nie mod options. To było gdzieś tutaj znaczniki, mobs to display, zombie, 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 zombie. Chwila, nie, śnieżny golem, zombie, przecież zombie jest oznaczony. W takim razie to się wyświetla Witcher, wilk, szlam. Zauważcie, że szlam, czyli nasz katar, jest tutaj zaznaczony jako mob agresywny, dlatego że on zadaje jakieś tam obrażenia, niestety nie są to duże obrażenia.
Muchomor, koń, kot, kostka magmy, kałamarnica. Aha, to jest kałamarnica, dobra, spoko. To nie był zombie, to jest kałamarnica, to jest squid. To był squid. Prawda? Nie, to nie jest squid. To są wiedźmy. Wiedźmy? Wiedźmy, tak, wiedźmy. Wiedźma to jest okropny mob. Strasznie taki niedobry i ogólnie. Zbyt silny. Mamy też tutaj Szarika. Szarik sobie siedzi na craftingu i pilnuje swojego domku. Co ciekawego jeszcze tutaj mamy? No nie za bardzo tutaj ogarniam, ponieważ wiele rzeczy się tak naprawdę nie zmieniło. Pisaliście mi, aby zrobić sypialnię, a wszystko będzie w swoim czasie. Pisaliście mi, abym w końcu zaczął ten ogród robić, ale to jeszcze, mam jeszcze czas tak naprawdę. Ale myślę, że już zacznę powoli zbierać te kwiaty. Będziemy troszkę podróżować w poszukiwaniu kwiatów różnych. Ponieważ to trzeba zebrać przede wszystkim. Dobra, dziękuję wam za oglądanko tego odcinka. Jak widzicie, gadam dziwnie, ponieważ mam katar, mam zatkany nos i gardło też mnie boli. Jest naprawdę okropnie, jest źle. Po prostu farma kataru. Farma kataru jest. Okej, tak bym to ujął. Ponieważ tego zielonego kataru w Minecrafcie nie znaleźliśmy nigdzie, no to co? No to nie będzie farmy w takim razie. Mój świat jakoś ma słaby spawn do tych katarów. Ja doszedłem na ponad 24 kratki, na ponad 15 minut i nic się nie stało, no więc no sorry, nie będzie dzisiaj kataru. Dobrze, dziękuję wam za oglądanko i za to, że byliście na streamach. No i do zobaczenia. Widzimy się znowu prawdopodobnie jutro, jeśli nic się nie zmieni. Do zobaczonka. Pa, pa, cześć.